Cześć kochani, czy narodowy lockdown, który niestety wykrakałam parę tygodni temu, będzie legalny? Subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie ten film jak największej liczbie waszych przyjaciół, a za chwilę się dowiecie, co mam na ten temat do powiedzenia. Otóż w aktualnym stanie prawnym, czyli w ustawie o chorobach zakaźnych, na podstawie której wydawane są rozporządzenia do walki z COVID-em, nie ma podstawy prawnej w żadnym miejscu, który umożliwiałby zamknięcie nas w domach. Jest to bezprawne pozbawienie wolności. Czyli w takiej sytuacji, która aktualnie obowiązuje na dzień 20 grudnia, takie rozporządzenie, które ma się pojawić, będzie po prostu bezprawne. I co w takiej sytuacji robić? Straszą nas mandatami, tak, będą wlepiać mandaty. Policja do 500 zł, sanepid nawet do 30 tysięcy złotych. I co mamy zrobić? Nie przyjmować. Pamiętajcie, pod żadnym pozorem nie przyjmujemy takich mandatów, idziemy do sądu i walczymy o swoje. A dlaczego? Dlatego, że linia orzecznicza w tej sytuacji jest bardzo klarowna i mówi, że wszelkie rozporządzenia, które są niezgodne z ustawą, czyli z aktem prawnym wyższego stopnia, nie mogą ograniczać naszych wolności w żaden sposób. Czyli takie mandaty są bezprawne, nie płacimy ich, idziemy do sądu i walczymy o swoje. I jest to bardzo przykre, że po tylu miesiącach w sytuacji, w której się znajdujemy, nasz rząd nie jest w stanie w sposób prawny przygotować i zagwarantować takich rozwiązań, które będą zgodne z obowiązującymi przepisami prawa. Subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie ten film jak największej liczbie osób, aby wiedziały, jak się zachować w sytuacji, kiedy zostaną zatrzymane, jeżeli lockdown zostanie wprowadzony. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko i nie przyjmujcie mandatów.